Czy łapie cię AI FOMO i masz obawy, że nie nadążasz za zmianami w świecie sztucznej inteligencji? Nowy model, nowy model, nowy model, nowy model. Jak to wszystko ogarnąć? Jak testować nowe modele i jak sprawdzać, które z nich są użyteczne w kontekście twojej pracy programisty? Dzisiaj zaprezentuję Ci usługę OpenRouter, którą połączymy z edytorem Cursor, aby testować najpopularniejsze modele AI dostępne na rynku. Jedziemy! Czym właściwie jest OpenRouter? Jest to, można powiedzieć, interfejs albo właśnie router, tak jak nazwa wskazuje, do wielu różnych modeli sztucznej inteligencji i platform, na których te modele są hostowane. Dzięki temu poprzez takie jedno wejście możemy integrować się z wieloma modelami, możemy je testować, przepinać się, porównywać koszty i porównywać możliwości. A jest to naprawdę istotne, bo patrząc chociażby na dwie skrajności takie jak Mistral Nemo i Claude 3,5 Sonnet, te koszty obsługi i potencjał modeli może się zdecydowanie różnić. Przykładowo Mistral Nemo będzie nas kosztował 13 centów za milion tokenów wejściowych, no a Claude 3,5 Sonnet będzie nas kosztował aż 3 dolary za milion tokenów wejściowych, więc mamy praktycznie 30-krotne przebicie na dwóch różnych modelach. Oczywiście każdy z nich ma inny potencjał. Claude 3,5 Sonnet jest zdecydowanie lepszy, jeśli chodzi o programowanie, ale Mistral Nemo ma również mocne strony w innych kontekstach, chociażby tutaj te sugestie wskazują, że jest dobry do tłumaczenia, dobry do prostych quizów i być może rozmów na temat technologii. W każdym razie chcielibyśmy się łatwo przepinać pomiędzy tymi modelami, chcielibyśmy je porównywać i za każdym razem unikać kosztownego, angażującego integrowania się z wieloma różnymi API. I ten problem rozwiązuje właśnie OpenRouter. Mamy jedno API, gdzie na podstawie tylko i wyłącznie parametrów dostajemy odpowiedzi z wielu różnych modeli. W OpenRouterze znajdziemy obecnie 235 popularnych modeli sztucznej inteligencji. Każdy z nich różni się potencjałem, każdy różni się również kosztami. Przy pomocy całkiem użytecznej wyszukiwarki możemy dostosowywać i wyszukiwać odpowiednie modele, a także możemy sprawdzać rankingi, które wskazują, jak w poszczególnych kategoriach poszczególne modele się sprawdzają. Tutaj widzimy, jak korzysta z nich społeczność. Kiedy wybierzemy sobie na przykład programowanie, no to widzimy, na których modelach poprzez OpenRouter wymieniono najwięcej tokenów. Numer 1 w programowaniu to jest Claude 3,5 Sonnet, ale już właśnie na przykład w tej trivii, w jakichś quizach mamy modele zdecydowanie mniejsze i tańsze. No i to wskazuje, że społeczność właśnie korzysta z tej opcji przepinania się pomiędzy modelami, optymalizowania kosztów, a my te rankingi możemy obserwować i też dobierać takie modele, które do naszego zadania pasują. Mamy więc taką wskazówkę w kontekście naszych integracji. Z OpenRouterem można się integrować w sposób bezpośredni, korzystając z jego API, ale my zintegrujemy się z OpenRouterem w Cursorze, w edytorze Cursor. Przejdziemy też z tego powodu na ranking modeli do programowania, no i zobaczymy, co tam ciekawego w sekcji trendów. W sekcji trendów mamy model Qwen 2,5 o rozmiarze 72 miliardów parametrów, który będzie nas kosztował pomiędzy 0,35 a 0,4 dolara za input, 0,4 dolara za output, więc stosunkowo przystępne ceny. No i to jest jeden z modeli, który w programowaniu, zgodnie z wszystkimi ostatnimi testami i badaniami, zachowuje się naprawdę dobrze. Więc jak taki model zintegrować z Cursorem. Przejdźmy do samego edytora. Mam tutaj prostą grę w kółko i krzyżyk, która na razie jest tylko częściowo zaimplementowana. Mam tutaj index HTML, który ma canvas o konkretnym ID oraz skrypt index.js, który na razie nie jest jeszcze zaimplementowany. Teraz chciałbym dodać właśnie ten model do Cursora i przy jego pomocy tę grę wygenerować. Jak to zrobić? Będąc na OpenRouterze, kopiujemy sobie ten fragment, gdzie mamy providera, nazwę modelu przy pomocy tego przycisku i przechodzimy do ustawień Cursora. Jest to sekcja Cursor Settings, Command Shift P z pola Command. W sekcji modeli w ustawieniach Cursora musimy sobie tę nazwę z providerem dodać. Dodajemy i upewniamy się, że jest włączona. Teraz musimy sprawić, żeby Cursor wykonywał te zapytania właśnie na OpenRouterze, a nie na domyślnych endpointach, których w przypadku Qwena w ogóle tak naprawdę nie zna. I do tego służy ta druga sekcja OpenAI API Key. Ona jest troszkę nieintuicyjna, pewna taka wada wieku dziecięcego, gdzie sekcje nazywają się troszkę inaczej, niż można byłoby się spodziewać. No ale tutaj można przede wszystkim ustawić to przekierowanie, inną platformę, która będzie nam generować odpowiedzi, oraz klucz do tej dodatkowej platformy. Więc jeśli tutaj wrzucicie OpenRouter AI API V1, a tutaj wrzucicie klucz do samego OpenRoutera, no to będziecie mogli ten klucz włączyć, zweryfikować go, taką konfigurację zapisać, no i dzięki temu będziemy mogli już generować kod przy pomocy takich customowych modeli dostępnych na OpenRouterze. No dobrze, skoro jesteśmy w index.jsie, to Command K albo Ctrl K, żeby przejść do trybu generowania kodu. Mamy to okienko, upewniamy się, że nasz model jest wybrany, no i możemy przejść do pisania promptów. Czyli co robimy? Instruujemy model, żeby zaimplementował grę w kółko i krzyżyk, używając czystego JS-a. Nie chcemy żadnych dodatkowych dependencji i Canvas API. Powinien wspierać gry dwuosobowe z automatyczną zmianą tury. Nie chcemy tutaj podawać tego, czy jestem jedynką czy dwójką. Gracze używają krzyżyków i kółek w kolorze niebieskim i czerwonym. Jeśli kryteria sukcesu są spełnione, no to zakończ grę z jakimś alertem. Dość złożony prompt, pewnie warto byłoby go rozbić na kilka składowych, ale zobaczymy, jak nasz model sobie poradzi. Przypominam, że korzystamy z Qwena, więc co my tu mamy? Mamy canvasa, zainicjalizowanie kontekstu, rozmiar tego canvasa, grid size, graczy, kolory, turę, board i tak dalej, i tak dalej, rysowanie naszego grida, rysowanie pojedynczych symboli, sprawdzenie warunków zwycięstwa. Tutaj sprawdzamy, czy jest remis, no i jakaś obsługa handlerów. Więc tak, zaakceptujmy sobie te zmiany, no i zobaczmy, co z tego właściwie wyszło. Open index HTML, jesteśmy w przeglądarce, no i mamy canvasa. Dobra, klikam. Proszę bardzo. Klikam, proszę bardzo. Jestem w szoku. No, proszę Państwa, Qwen idealnie zinterpretował moje polecenia. Mamy canvasa, mamy dwie tury, mamy kolory, no i mamy grę w kółko i krzyżyk.
Na stronie każdego modelu będziemy mieć kilka informacji kontekstowych, informacji o tym, jak właśnie wyglądają koszty obsługi, jakie platformy i jacy prowajderzy będą nam te modele udostępniać. Będziemy mogli sprawdzać, jakie rozwiązania już teraz opierają się o poszczególny model, jaką ten model, a właściwie API miało dostępność w ostatnich miesiącach, no i jak zintegrować się przez OpenRouter z tym modelem, jeśli korzystamy z takiej surowej integracji. OpenRouter, będąc pośrednikiem w komunikacji z platformami i modelami, jest tutaj również operatorem płatności. To jego musimy doładować, to on będzie odpowiadał za to, żeby opłacać te komunikacje. No i nie ma co ukrywać, pobiera też pewne opłaty, które znajdziecie na tej stronie. Ja w opisie tego odcinka dodaję taki link, gdzie można się zapoznać właśnie z tymi opłatami, które OpenRouter pobiera. Ja mam konto doładowane, mogę przez to przejść do sekcji kluczy i wygenerować sobie pierwszy klucz dostępowy. To jest banalnie proste, klikamy w Create Key, nazwa klucza, jakiś limit, jeśli chcemy taki limit zastosować, no i dostajemy klucz, który można wykorzystać przy zapytaniach do API. Na takim prostym demo widzisz już, jak integrować się z modelami. OpenRouter tak naprawdę otwiera przed tobą zupełnie nowe możliwości, jeśli chodzi o pracę ze sztuczną inteligencją. Tych modeli tam jest ponad 200, każdy z nieco innymi możliwościami, z nieco innymi kosztami. Możesz to eksplorować, możesz eksperymentować, no i testować, jak będzie się zachowywał Cursor właśnie w kontekście programowania, kiedy będzie wspomagany poszczególnymi modelami. No a jeśli ten odcinek Ci się podobał, to naciśnij łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i zobacz szczegóły kursu Cursor Programowanie z AI, co do którego więcej informacji znajdziesz w opisie filmu. Już na przełomie września i października właśnie premiera takiego materiału dla wszystkich, którzy chcą poznać potencjał Cursora w kontekście programowania.